Cześć, wracamy z naszą serią, w której przyglądamy się chrześcijaństwu, chrześcijaństwu po prostu. Teraz chcielibyśmy kontynuować ten temat, który podjęliśmy poprzednio, a mianowicie przyjrzeć się tej sytuacji, w której to napięcie między dobrem a złem wynika z faktu Boga Stwórcy, który jest nieskończenie dobry, i z faktu wolności, w której ze względu na którą możemy kochać, ale możemy też podejmować złe wybory.
I z faktu wolności. Mhm.
No i teraz y, może się pojawić w Was takie pytanie, no dobra, ale czemu ktoś miałby wybierać zło? W sensie, skoro dobro jest takie piękne, skoro widzimy, że no to jest to, czego tak naprawdę chcemy, no to skąd się to tak naprawdę bierze? W sensie, czemu ja widzę, że tak naprawdę prawda o mnie jest czymś pięknym, a z drugiej strony jest jakaś taka droga na skróty, żeby jednak jakoś naciągnąć ten obraz samego siebie, jednak pokazać siebie może z jakiejś innej strony, jednak tutaj trochę, trochę, trochę skłamać, jednak tutaj trochę coś naciągnąć, tutaj może kogoś delikatnie zdradzić albo być leniwym i te wszystkie drobne pokusy jednak w nas są i często za nimi idziemy.
Mhm. Mhm, mhm. No właśnie, i tutaj chrześcijaństwo przychodzi do nas z doktryną, z prawdą o grzechu pierworodnym.
Tak, to, to może warto na początku zaznaczyć, że to, co tutaj mamy na myśli, to nie jest jakiś grzech pierworodny w tym sensie, że on się zdarzył historycznie najpierw, to znaczy, że czyli jakiś faktycznie jeden historyczny grzech, z którego dopiero wypływają wszystkie nasze grzechy. W to można na to jakoś tam patrzeć, można patrzeć inaczej i to są różne jakby obrazy czy interpretacje tej prawdy, ale to, na czym się tu warto skupić, to, to taka postawa człowieka w samym sobie, czyli tutaj bardziej o grzechu pierworodnym mówimy jako o takim rdzeniu, z którego wypływają wszystkie grzechy w każdym z nas. To znaczy ten grzech pierworodny się dzieje w każdym z nas w pewnym sensie w momencie, w którym my podejmujemy te złe decyzje. No i on polega na czymś takim, i to może właśnie przyjrzyjcie się sobie w takiej sytuacji, kiedy nasza wolność napotyka na pewną granicę. Napotyka na tę granicę rozeznania tego, co jest dobre, zgodne właśnie z pójściem za Bogiem, i tego, co jest złe, czyli tego, co gdzieś nagina to dobro, gdzie, co je wykrzywia. No i teraz spotykając taki wybór, ja jako człowiek wolny y, mam też pragnienie takiej absolutnej wolności. Mam pragnienie jakiejś niezależności od tego wyboru.
Mówi...
Chciałbym sam móc sobie wybrać, czy ja chcę wybrać, czy jak, jak ten wybór w ogóle ma przebiegać.
Tak, no i jak sobie przypominacie właśnie pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, no to yy, tak to mniej więcej właśnie tam wyglądało. To znaczy człowiek sam chce yy, uczynić siebie Bogiem, sam chce wybierać, co jest dobre, a co złe. No i to jest to, o czym tutaj mówimy.
Tak, tak, tak. Czyli, czyli właśnie ten grzech pierworodny nie jest jakimś, jakimś koniecznie historycznym wydarzeniem. To jest bardziej takie źródło tego, takie źródło, które polega na chęci samostanowienia, na chęci bycia zupełnie niezależnym, zupełnie absolutnie decydującym o tym, co, co będę robił. Więc, więc to jest to źródło grzechu.
Mhm. No ale nadal właśnie możemy się zastanawiać, czy, czy Bóg nie mógł nas tak stworzyć, żeby On, żeby jakoś automatycznie być pociągniętym, pociągniętym do tego dobra. O tym już trochę mówiliśmy w poprzednim odcinku.
No a teraz z kolei pojawia się pytanie, jak, jak to naprawić, co, co z tym można zrobić, jak z tego, z tej sytuacji, tego, tego grzechu, tego, tej skłonności do stawania się na równi z Bogiem y, można wyjść.
No to już nie bądź taki, wszystko jest dobrze, po prostu podejmij sobie tego dnia decyzję, że dobra, ja już jestem dobrym człowiekiem i koniec, tak?
No właśnie, dlaczego, dlaczego nie może być tak, że, że no dobra, stwierdzam, że, że, że jestem tym dobrym człowiekiem i od dzisiaj nim jestem. No pewnie sami w sobie widzimy, że często sobie takie postanowienia robimy, od dzisiaj nie robię rzeczy X, od dzisiaj nie palę. No i jednak nam to jakoś nie wychodzi, jednak sami, sami sobie z tym nie radzimy. No tutaj jakąś analogią może być to, no, człowiek, który wpadł do dołu na przykład, albo gdzieś tam tonie, tonie w, w rwącej rzece, no raczej sam z tego dołu nie wyjdzie. Musi być ktoś ponad nim, powyżej, kto, kto, kto w tym dole nie jest, kto go z tego dołu wyciągnie, albo musi być ktoś, kto, kto stoi na brzegu tej rzeki i poda mu tę rękę i go z tej rzeki wyciągnie.
I tutaj jeszcze jedna fajna analogia, tak żebyśmy zobaczyli, do czego można ten grzech porównać i czemu my sobie mówimy w chrześcijaństwie, że on jest przekazywany jakby z pokolenia na pokolenie. Myślę, że bardzo fajną analogią do tego jest uzależnienie od narkotyków i przyjrzenie się temu na przykład, jak to funkcjonuje w momencie, w którym jakaś kobieta jest uzależniona od narkotyków i potem w jaki sposób to wpływa na jej dziecko. To większość badań pokazuje, że faktycznie prawdopodobieństwo, że to dziecko też będzie uzależnione od na przykład te, tego samego rodzaju narkotyków, a jeśli w ogóle matka bra, brała te narkotyki w momencie, w którym była w ciąży, no to już w ogóle to prawdopodobieństwo jest jakieś niesamowite, pokazują, że właśnie możemy myśleć o grzechu jako o pewnego rodzaju uzależnieniu.
Mhm.
I teraz co jest ciekawe, jak się przyjrzycie programom wychodzenia z uzależnień, tym programom na przykład dwunastu kroków i tak dalej, to zawsze ich pierwszym punktem jest uznanie, że samemu nie dam rady sobie z tym poradzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli widzimy też odbicie tej rzeczywistości duchowej, czy takiej w ogóle integralnej człowieka grzechu, widzimy jej, e, odbicie tej rzeczywistości w każdym uzależnieniu człowieka, w jego psychice, że z każdą tego rodzaju słabością, zniewoleniem on nie jest sobie w stanie poradzić sam. On potrzebuje jakiejś pomocy z zewnątrz.
Mhm. To, to jest bardzo fajna, fajna myśl. Ona też trochę nawiązuje do tego, co, co w którymś z poprzednich odcinków e, omawialiśmy. E, no czyli właśnie, że jeśli my najpierw nie zauważymy, że potrzebujemy tej pomocy, że jesteśmy chorzy, potrzebujemy tego lekarza, no to rzeczywiście no to całe chrześcijaństwo nie ma nam za dużo do zaoferowania, mówiąc takim e, pragmatycznym językiem. Czyli najpierw muszę zauważyć, że jestem w tym dole i po drugie, że chcę coś z tym zrobić, że nie, nie chcę w nim być, że, że chcę z tej rwącej rzeki wyjść na brzeg. No i to jest to, co nazywamy skruchą.
To możesz rozwinąć właśnie, czym, czym jest ta skrucha, na czym to polega? Co to jest za...
Czyli skrucha jest taką postawą, możemy też się zastanawiać, czy to jest proces, czy to jest jeden moment. Też jak sam na przykład na siebie patrzę, no to zazwyczaj ten moment, kiedy ja zauważam, że zrobiłem coś złego i, i stwierdzam, nie chcę tego, chcę to odrzucić, to zazwyczaj to, to chwilę trwa. Gdzieś tam jest ten ostateczny, bezpośredni moment, ale, ale to jest też jakiś proces. To jest właśnie proces, w którym ja zauważam to zło i w którym zaczynam za nie żałować, czyli chcę zmienić swoje życie, chcę wyjść z tego, z tego dołu, z tego uzależnienia.
No dobra, tylko właśnie zobaczmy, że w, w, że w tej skrusze jest taki ciekawy element, że ta osoba, która jej najbardziej potrzebuje, jest najmniej do niej zdolna. A w szczególności każdy z nas, no pewnie doświadczyliście tego w różnych kłótniach, prawda?
Mhm.
Czyli że kłócimy się z drugą osobą, na przykład w związku i przepraszamy za coś, okej, tu się zachowałem źle, ale mamy też taką myśl, no dobra, ale ty się też nie zachowałeś idealnie, albo ty też tutaj za coś powinnaś przeprosić.
Mhm.
No i możemy powiedzieć, że to jest taka skrucha nieidealna, to jest taka skrucha, w której nie jesteśmy w stanie w pełni uznać tej swojej winy i jakby na tym się skupić, tylko ciągle mamy z tyłu głowy jakąś taką myśl jakiejś wymiany albo jakąś takie przekonanie jednak o tym, że no dobra, coś zrobiłem źle, ale to coś też zrobiłem dobrze. I, i myślę, że doświadczamy to w każdej przestrzeni, w której podejmujemy jakichś złych wyborów, że gdzieś w tej naszej skrusze jest zawsze domieszka e, pewnego takiego buntu, że my jednak nie chcemy się tak w pełni e, ukorzyć, że ja, ja jednak no tak naprawdę miałem dobre intencje, może to jednak nie jest moja wina.
Mhm. Mhm. Znajduję jakieś wymówki.
Tak.
No właśnie i, i dlatego to, co, to, o czym pisze Lewis, to, co mówi nam chrześcijaństwo, to to, że potrzebujemy tego kogoś, tego kogoś, kto nie jest podatny właśnie na te, na te pokusy jakiegoś buntu, kto stoi ponad nami, kto pomoże nam z tej sytuacji wyjść i kto ten jakiś taki nasz niedoskonały żal przemieni rzeczywiście w taką prawdziwą i doskonałą skruchę.